Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiejszy film miał być o tym, co sądzę o grze po aktualizacji naprawczej, ale Amazon Game Studio wrzuca nam serwer testowy, który wystartuje dzisiaj, czyli trzeciego marca o godzinie dziewiętnastej zero zero z nową zawartością do gry. I tej zawartości nie jest wcale tak mało, żebym mógł to po prostu pominąć i wrzucić ten film odnośnie aktualizacji, która teraz jest na live serwerach. Więc już przejdźmy do tego całego tematu. Jest kilka rzeczy, które mnie zaskoczyły i oczywiście nie będę w tym materiale opowiadał o wszystkich zmianach, tylko wybiorę sobie te, które są dla mnie najważniejsze. Po pierwsze, nowa instancja. Nowa instancja przewidziana dla pięciu graczy i tutaj fajna rzecz, że mamy podpisek, że dla pięciu graczy. Co za tym idzie, możemy się spodziewać w niedalekiej przyszłości instancji dla mniejszych grup. I jest to instancja dla graczy o poziomie sześćdziesiątym, którzy mają gear score w przedziale pięćset pięćdziesiąt pięćset siedemdziesiąt. Takich przeciwników tam spotkamy na start. Oczywiście pojawi się pewnie też mutacja do poziomu dziesiątego, ale o tym jeszcze nic nie jest powiedziane, więc zobaczymy, jak wejdziemy sobie do gry. Pojawią się nowe questy, nowi, nowi przeciwnicy i do tego jeszcze nowa broń Blunderbuss. Na temat tej broni zrobię osobny film, który prawdopodobnie ukaże się jutro, czyli czwartego marca na tym kanale. Po prostu muszę wejść do gry i zobaczyć, jak to działa. To, co wiemy, to jest tyle, że broń skaluje się z siłą i inteligencją. Jest to pierwsza taka broń, która z tymi dwiema statystykami naraz się skaluje. Do tego oczywiście dostajemy też nowe questy, które dadzą nam legendarną broń Blunderbuss na poziom sześćdziesiąty. I teraz tak, rzecz, której się nie spodziewałem, czyli dodatki do otwartego świata. Coś, co było gdzieś tam wspominane, coś, czego mi rzeczywiście brakowało i teraz jak na przykład grałem sobie w Elden Ring, oczywiście to nie jest taka skala w New World, ale w Elden Ring te moby gdzieś tam sobie podróżują, te potwory podróżują sobie gdzieś po świecie i mi tego w New World brakuje. No i proszę, otrzymujemy. I od początku e, znajdziemy na terytoriach różnych, na każdym terytorium po dwie sztalugi. Taka sztaluga e, daje nam obraz naszego domu. Czy rzeczywiście będzie to obraz naszego domu? Wydaje mi się osobiście, że te sztalugi będą e, umieszczane w jakichś lokalizacjach ładnych, w których, które będziemy chcieli mieć po prostu przy, przy swoich domach. No, nie wierzę w to, że ta sztaluga będzie dawała po prostu obraz domu. Ale to, co jest jeszcze istotne, to że taką sztalugę możemy odwiedzić co dwadzieścia cztery godziny, aby odebrać swoją nagrodę. To taki e, najmniejszy dodatek, najmniej ważny. Ten, który dla mnie jest najważniejszy, to Raffle Bones.
The Loot Collector. To jest potwór, który podróżuje po wszystkich kontynentach Eternum. I na zabicie takiego zawodnika będziemy mieli czterdzieści pięć sekund. Zakładam, że czterdzieści pięć sekund od uderzenia takiego, takiego gościa. Podejrzewam, że będzie sobie uciekał. I to, co, ta, to, co ten mob będzie dropił, to będzie jakaś nazwana broń. To jest taka, taki drop, który jest, który jest pewny. I zakładam, że skoro jest czterdzieści pięć sekund, to nie będzie wcale tak łatwo go ubić. Do tego, jeżeli gracz ma sześćdziesiąty level, będzie dostawał gips obsydianowy i pięćset umbral shardów. Czyli nie takie złe nagrody, prawda? Będzie to... Wydaje mi się, że gracze będą szukać tego, tego zawodnika, żeby go ubić. Kolejna sprawa i tutaj jest ukłon, cała seria ukłonu dla graczy levelujących, dla graczy tych z niższymi poziomami. Stinky the Hunter na Weaver's Fen, czyli na tkackich mokradłach, będzie dropił przedmioty nazwane dla graczy na trzydziesty level. The Forgotten Yeti, będziemy mogli takiego Yeti spotkać w Great Cliff, w tych terenach zaśnieżonych. On będzie dropił jakieś standardowe nagrody na poziom czterdziesty piąty. Pojawią się nowi przeciwnicy przemierzający drogi tkackich mokradeł i niespokojnych brzegów, którzy no, będą też dropić jakieś drobne przedmioty. Do tego Unbound Island, ale to nie są jakieś takie super ważne rzeczy, to są, to są pozmieniane delikatnie tematy wyzwania w danych miejscach dla graczy w okolicach trzydziestego poziomu. Notable World Bug Fixes. Klasycznie delikatne poprawki. Z tych poprawek tutaj też, też General Fixes, to co mnie najbardziej interesuje, to Bad Collision, czyli kolizje między graczami, kolizje między potworami, że w tym kierunku coś jest w dalszym ciągu robione, a tak mamy drobne, drobne zmiany. General A I, czyli sztuczna inteligencja potworów, również w dalszym ciągu zostaje poprawiana, żeby to wszystko działało lepiej. Z takich rzeczy ciekawych, gracz, który nie będzie przypisany do walki, bo teraz będzie jasno widoczne, jeżeli jesteś graczem, który podjął się pojedynku, będzie oznaczony, taki gracz będzie oznaczony logiem dwóch mieczy, że on jest w walce i taki gracz nie może zmienić broni, skilli i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli nie będziesz oznaczony jako gracz w walce, to potwory nie będą cię atakować. Po prostu będziesz dla nich niewidzialny. To taka, taka drobna, drobna, ale ważna zmiana. Ekspedycje i mutacje spośród tych, tych zmian, poprawek drobnych, e, jakichś dźwięków e, czy działania e, mobów. Najważniejsza zmiana, która tutaj się pojawia, to to, że jeden gracz będzie mm, potrzebny do uruchomienia instancji, tak? Czyli cała, cała, cała reszta czterech graczy może zostać sobie w mieście, a ten jeden, który ma klucz, musi podejść do instancji, żeby tą instancję uruchomić. Walka. Poruszanie się w trakcie używania inventory, moi drodzy. W końcu zostaje wpuszczone. Ja się niezmiernie cieszę, bo było to irytujące. Chciałem coś sprawdzić w inventory, chciałem coś zrobić, ale nie mogłem włączyć tego autoruna, ponieważ postać się zatrzymywała. Od teraz będzie po prostu można. In Combat System to jest to, o czym właśnie powiedziałem, czyli gracz będzie po prostu omarkowany w świecie, gdy będzie w walce. General Fixes. Tutaj z takich zmian to w zasadzie najistotniejsza rzecz tyczy się broń, nie broń, przepraszam, a amunicji. Krzemienne strzały znikają i zostają żelazne, tak? Iron, Iron Arrows, więc tych, tych flintowych kompletnie już nie będzie w grze. Te, które są wystawione na markecie, znikną z, z marketu i pojawią się w inventory gracza czy, czy w storage'u jako, jako Iron Arrows. Infinite Ammo to jest nieistotne, to się tyczy tylko tych trybów, gdzie te, ta amunicja jest w nielimitowanych ilościach, ale to, co jest ważne, to waga amunicji znika i ilość staków amunicji zwiększa się z pięciuset do tysiąca. To jest super, super ważne moim zdaniem dla, dla graczy, którzy używają amunicji. Czy będzie nowa amunicja dla Blunderbussa? Nie wiem. Tego okaże się dopiero, jak serwer testowy wystartuje. Oczywiście mamy tutaj też sporą ilość poprawek dotyczącą broni. Tego na razie nie będę, nie będę poruszał. Klasycznie wolę zostawić sobie temat, temat broni na to, jak patch już będzie wychodził na live serwery. Opisu samego Blunderbussa również tutaj nie mamy, ale z takich rzeczy, co mogę na szybko powiedzieć, to kolejny buff dla Firestaffa do podpalenia nadchodzi, więc to, to podpalenie po prostu będzie się szybciej ładowało, nie będzie potrzeba aż tak dużo czasu. Po prostu będzie grywalne w, w P V P, nie tylko w P V E. Dalej. Przedmioty. Zmiany dla perków. <clears throat> Zmiany dla perków i tutaj e, numer wygląda w ten sposób, że gemy ametystowe e, dawały większą absorpcję niż, e, niż powinny. I teraz te wszystkie gemy do absorpcji są zrównane, mm, będą działały w odpowiedni sposób, oprócz tego gemu, który daje nam Physical Absorption, czyli Onyxa bodajże. Onyx nie, nie doczekał się aż takiej potężnej zmiany, Jest, będzie delikatnie, delikatnie mocniejszy, ale nie będzie tak mocny jak te wszystkie inne gemy odpowiedzialne za absorpcję elementala, ponieważ fizyczne, fizycznych obrażeń jest więcej i nie ma co, je, co tego redukować. Do tego dostaniemy informację odnośnie tego, ile obrażeń zadają te wszystkie chainowe perki, czyli takie te perki, które sprawiają, przepraszam, yy, no tak, to są perki, perki, które sprawiają, że przeskakują obrażenia pomiędzy przeciwnikami i będzie to wynosiło jedenaście procent. Do tego Abyssal Ward, Thrust slash Strike, Strike Ward, Arcane, Ice, Fire, Nature, Lightning Ward. Te wszystkie perki również dostają jakby określenie tego, jak działają i poszły delikatne zmiany na tierze pierwszym i drugim absorpcji. Została zmiana, czyli perki Abyssal Ward zostały podkręcone z dwa i pół i trzy i pół procent do trzech i cztery procent. Z kolei z tych takich ciekawszych zmian tutaj mamy jeszcze Thrust slash Strike Ward. Tutaj poszedł delikatny nerf, a nie, też buff, też buff, bo dwa i pół procent na trzy procent, trzy procent na cztery procent, trzy przecinek siedemdziesiąt pięć procent na pięć procent, czyli, czyli całkiem, całkiem sporo, całkiem sporo, ale ten ogólny nie został aż tak mocno ruszony. No jestem ciekaw, czy mm, to, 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 coś, to coś zmieni, czy będziemy chcieli te gemy pod Thrust, Slash i Strike bardziej pakować. Ten, ten slash pod Great Axe, no tutaj kuszące, kuszące. Dobrze, lecimy dalej. Perki, podkrwawienie i podpalenie, one również dostają buffa, są zmienione z pięciu do piętnastu procent na dziesięć do trzydziestu procent, czyli całkiem sporo. To chodzi o to, że te perki po prostu dłużej będą, czy te, to krwawienie i podpalenie będzie dłużej działało na graczu. Do tego Divine Perk będzie teraz działał nawet po śmierci. Okazuje się, że jak się umierało, to ten perk nie działał. Retaliate, Retaliate, nie mam pojęcia, jak to, jak to poprawnie przeczytać, tak czy inaczej bodajże to jest perk rubinowy. To jest perk, to jest, to jest kamień rubinowy, który sprawiał, że po otrzymaniu trzech obrażeń, trzech hitów, mogliśmy kolejne trzy hity, które wyprowadzamy, mieć na damage'u podkręconym. Teraz ten perk będzie działał w ten sposób, że będziemy mieli obrażenia podkręcone na dwie sekundy po tym, jak otrzymamy jeden hit, czyli będzie całkiem, całkiem elegancki do, do wymiany, do wymiany obrażeń. Game Mode. I tutaj jest nieźle, ponieważ skrzynki z wojen, skrzynki z aren z bossami, skrzynki z inwazji będą miały lepszy drop. W końcu, w końcu. Tego się nie mogłem doczekać. Jestem zachwycony, że w końcu ruszają. Do tego klucze na areny z bossami będą również wypadały z tych miejsc elitarnych dookoła aren z bossami.
Coś cudownego, nie będzie trzeba tego craftić. I tutaj też taka mm, drobna zmiana, która nie wiem, chyba była troszeczkę wyżej, ale to pominąłem. Albo jest gdzieś na dole. E, klucze na wejściówki na, na areny z bossami również będą tańsze, będą kosztowały mniej runestone'u, bodajże z pięciu do trzech. E, do tego oprócz tych e, poprawionych nagród będziemy za taką arenę z bossami otrzymać pięćdziesiąt umbral Shardów. Wojny. Oprócz lepszego dropu ze skrzynek z wojen, od tego momentu nie będą broniący pojawiać się na punktach A, B i C tylko za bramami fortów. To dzieje się to, o co prosiłem, dzieje się to, o czym mówiłem, że to musi zostać zmienione. I z ostatnim patchem naprawczym, który sprawił, że w końcu gra się normalnie, bronie się zmieniają, wszystko jest płynne, działa, ta poprawka przerzucająca broniących, respawn broniących za mury, to jest bardzo duży game changer. I tak jak wczoraj byłem na wojnie, gdy obroniliśmy tak naprawdę fort tylko i wyłącznie dlatego, że respiliśmy się na punktach, a przeciwnicy nie, no to tak byśmy e, stracili miasto. Więc e, wow, świetna, świetna zmiana. Co do Outpost Rusha, e, tutaj już nie dostajemy kolejnego podkręcenia nagród, ale to, co jest ważne, to nie będzie obalenia na Outpost Rushu. Tylko jeżeli ktoś będzie miał zero życia, to od razu pojawia się w swoim miejscu do respawnu. Nie będzie można podnieść gracza, nigdy się tego w zasadzie nie robiło, wszyscy gracze byli dobijani, więc teraz po prostu już tego nie będzie. Plaża startowa. Od teraz gracze będą mieli do wyboru jeden, jedną z czterech, z czterech broni. Nie będzie tak, że gracz będzie startował z mieczem, będzie mógł sobie wybrać pomiędzy Warhammerem, Firestaffem, łukiem czy hatchetem. I do tego każdy będzie startował z jakimiś potionami, z jakimiś racjami żywnościowymi i z lekkim, przepraszam, z jakimś, z jakimś armorem. Utrata wytrzymałości na przedmiotach. Teraz wytrzymałość tracić będą przedmioty tylko te, które są założone. Inwazje i wojny będzie można zapisywać się z mapy, nie będzie trzeba podchodzić do tablicy, aby się zapisać na takie wydarzenie. Skrzynie. Bardzo ważna rzecz, myślę, dla wielu graczy. Będzie można przenosić przedmioty pomiędzy skrzyniami miast bez kosztów, czyli za darmo. I mało tego, miasta nie będą musiały przynależeć do jednej frakcji, będą mogły to być miasta różnych frakcji, czyli po prostu będziemy mogli przerzucać, przerzucać sobie nasze rzeczy. To transportowanie dóbr, przerzucanie dóbr po, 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 jakby po, po znerfieniu kosztów azotu, mamy dalszy etap, będzie po prostu łatwiej. Wybaczcie, pika mi telefon, więc sobie go wyciągnę i wyciszę. Niech mi tu nie pika teraz, jak nagrywamy. Kolizja między graczami zostaje poprawiona w otwartym świecie, ekspedycjach i inwazjach. Do tego fast travel tutaj nic istotnego. Perki to też nie.
Misje. Tak jak już wspominałem wcześniej, nowe legendarne, nowa, nowa misja dla, dla Blunderbussa legendarna. I tutaj to, co jest mega ważne dla graczy, którzy grają solo. Nowe questy, które będą pozwalały graczowi przejście głównego wątku bez wchodzenia na niektóre ekspedycje. To jest bardzo, bardzo duża zmiana dla nowych graczy. Wydaje mi się, że jest to fantastyczna zmiana. I razem z tym wszystkim, co się tutaj teraz dzieje w tej grze, czyli mm, skrócenie tych etapów, które były mozolne w okolicach czterdziestego poziomu z levelowaniem, dodanie nowych przeciwników, dodanie nowych mobów, które dropią jakieś mm, nazwane przedmioty, podkręcenie punktów doświadczenia za misje poboczne, zmodernizowanie questów głównego wątku fabularnego i teraz dołożenie progresji dla graczy, którzy grają sobie solo, aby mogli przejść główny wątek fabularny. Uważam, że to jest po prostu zajebiste i bardzo chciałbym teraz sobie polewelować. Kolejne, kolejne fiksy, ale tutaj nie zauważyłem nic niesamowicie ciekawego. Ekonomia, progresja i nagrody. Nie wiem, czemu to jest opisane w ekonomii, ale, ale to, o co chodzi, to nasze skrzynie, nasze skrzynie, które umieszczamy w domach, teraz będą miały dwa razy większą ilość slotów, tak? Znaczy po prostu będziemy mogli wsadzić więcej, ta, ta waga, która będzie powiększana naszego, naszej skrzynki, będzie powiększana dwukrotnie bardziej, mocniej. Do tego gracze będą otrzymywać, jeżeli będą chcieli pozbyć się swojego domu, no to będą otrzymywać w ramach rekompensaty połowę kosztu, jaki, połowę pieniędzy, jakie przeznaczyli na zakupienie takiego domu, czyli jeżeli ktoś kupił dom za dwadzieścia tysięcy, no to jeżeli się go pozbędzie, to dziesięć tysięcy zostanie z powrotem i to jest jak najbardziej mm, spoko. E, tutaj nic ciekawego, po tych arenach już opowiedziałem, że, że klucze na, na areny z bossami będą wypadały dookoła tych, tych elitarnych zon. Dookoła crafting, delikatne zmiany. O, tu jest ta informacja dotycząca mm, aren, że teraz runestone'y, będzie, będzie potrzeba mniej tych runestone'ów, nie pięć, a trzy. I też mniej of the orb specific materials, Firefox, Fancy Shell and Glowing Swamp Moss down from five. Nie wiemy do ilu, ale podejrzewam, że też do trzech. Dalej jakieś delikatne zmiany w, w sprzęcie i w dropie. Tutaj chyba też nic jakiegoś super ważnego nie zauważyłem. No i dalej mnóstwo poprawek dotyczących informacji, wyświetlania się tego, co się dzieje w grze, jak wygląda mm, troszeczkę U X, U I odnośnie tego, jak wyglądają różne, różne rzeczy w grze. Poprawki też audio, więc Tych zmian jest naprawdę w dalszym ciągu bardzo, bardzo dużo. Bardzo się cieszę, że po patchu, który, no ten materiał się ukaże, tak? Ale po patchu, który dla mnie jest bardzo dobry, który teraz jest na live serwerze, gdzie w końcu mogę grać moją postacią tak, jak ja chcę grać, otrzymujemy taki patch z zawartością i nie dotrzymujemy tylko i wyłącznie ekspedycji i nowej broni, ale także jakieś dodatki do otwartego świata, tak aby ta gra stała się fajniejsza, aby coś więcej działo się na mapie. Mega propsuję, jestem dobrej myśli i no cóż, zapraszam Was, moi drodzy, w takim razie na stream, który odbędzie się oczywiście dzisiaj, czyli trzeciego marca o godzinie osiemnastej zero zero. O godzinie dziewiętnastej wejdziemy na serwer testowy, gdzie sprawdzimy sobie nową broń, sprawdzimy sobie umiejętności, zobaczymy, jak wyglądają te potwory, które przemierzają otwarty świat i kto wie, może uda nam się też, e, zrobić, e, instancję najnowszą, aby ją sprawdzić. Co prawda nie chciałbym sobie spoilerować, e, przed wyjściem na, na live serwery, no ale cóż, skoro dają, no to sprawdzę, zobaczymy. Jeżeli, y, są wśród Was osoby, które również chcą sobie pograć na serwerze testowym, zobaczyć te zmiany, to dajcie znać, wpadnijcie na stream, możemy razem się na taką instancję wybrać. Ja jestem oczywiście jak najbardziej chętny. Za uwagę bardzo dziękuję, widzimy się w kolejnym materiale albo na Twitchu. Miłego dnia, albo dobrej nocy, żegnasz to wieczorem. Cześć, cześć!